Dobra, jesteśmy na pierwszym urbexie w Stanach, co swoją mordę będę pok- pokażę okolice. Zajechaliśmy tutaj Uberem i spotkałem bardzo miłego pana tutaj i go zapytałem, czy tu jest bezpiecznie wchodzić, czy tutaj nie ma, wiesz, kamer, ochrony. I, i powiedział, że nie, że na luzie tutaj mogę wbijać, tylko że po prostu być ostrożnym. Także po prostu będąc ostrożnym, o, wbijamy tutaj sobie. I już mamy taśmy, żeby nie wchodzić. Ale my oczywiście wchodzimy. Odpalimy sobie czołóweczkę. I co? I gdzie my się znajdujemy? Jest to opuszczony, opuszczone więzienie. Jest to była swego rodzaju farma, na której więźniowie no i napracowali tutaj na farmie. Teraz to służy jako, jako jaki swego rodzaju skład dla, dla młodzieży, tak pan powiedział, że, że po prostu coś słyszałem, że po prostu młodzież sobie tutaj teraz przesiaduje i nic tutaj się nie dzieje za bardzo. O, fuck school, także widać, że tutaj osoby w tym wieku przesiadują. Trafiliśmy oczywiście do kibla. O, kibel na urbexie musi być. Urbex bez kibla to nie urbex, jak to się mówi. Kurczę, fajnie to wygląda. Tutaj mamy Tutaj mamy nawet jakieś urządzenie. Pozostałość z czasów, kiedy to wszystko działało. Zobaczymy, co jest za tymi drzwiami. O. Tu jest jakaś główniejsza sala była. Tutaj mamy nawet wejście na dach, tylko niestety wiele z niego nie zostało. O. Może się znajdzie, przejdziemy to dookoła, może znajdziemy inne wejście, w co wątpię. Znaczy, co w co wątpię, no, no zobaczymy, jak będzie. I też sytuacja jest taka, że zaszedłem tutaj o godzinie ósmej, jest teraz jakaś ósma trzydzieści. Także zaszedłem o tej porze w niedzielę, sobie tutaj mieć pewność, że nawet jeśli tutaj jakaś ochrona funkcjonuje, to że jej w tym czasie nie będzie. A jeśli urzędują tutaj wariaciki jakieś, sobie przesiadują, a widać dużo takich pozostałości, znaczy, które by świadczyły, że ta teoria jest prawdziwa, no to raczej nie w niedzielę o ósmej rano, bo raczej to towarzystwo o tej porze leży na kacu. I tutaj wyjdziemy na, na zewnątrz i już widzę, że tam również może być spoko. Ciekawe, do czego to służyło. No ja się totalnie nie znam, ale tutaj rury jakieś mamy.
I sobie tym jakże majestatycznym tunelem, o tutaj proszę bardzo, drzewo piwne. I sobie przejdziemy do dalszej części i wydaje mi się, że tej najciekawszej, czyli gdzie stoją dwie wieże. Pozdro Ameryka. Chciałem tutaj zdjęcie zrobić, ale w sumie uznałem, że, że jednak nie. O, tutaj mamy. Kurczę, ale to wygląda fajnie. Tutaj jeszcze z czasów. Czekaj, to jest... O, to jest najlepszy tryb. Tutaj mamy jeszcze stół. Tam jakaś maszyna z czasów użytkowania tegoś, czy tego czegoś. Tutaj mamy. Z elektryki tutaj niewiele zostało. O, tutaj nawet bramkę mamy. Ale jest o, otwarta. Także dobrze. Jesteśmy teraz na, że tak powiem, na wybiegu. I tu się zaczyna cała zabawa. Podejdziemy sobie jeszcze tutaj, zobaczymy. I w tym momencie już miałem, praktycznie nie miałem miejsca na telefonie, a co za tym idzie, usunąłem permanentnie materiał z Nowego Jorku, pierwszy odcinek. Montażysta powiedział, że go niby pobrał. Oczywiście było prowizorycznie zabezpieczenie w postaci, ale przejście tego płotu nie było żadnym problemem. I tak chodzę sobie tutaj, ale tak się, że tak powiem, buduje napięcie. Ale jak wiadomo, największą atrakcją jest, są te dwie wieże, które są przed nami. Ale w tej latarce dziwnie mogły wyglądać. No ale ważne, że działa. I, i zaraz się do nich udajemy. Jeszcze mamy jakieś budynki po, po lewej, po prawej. I później się przejdziemy tam piętnaście minut piechotą, z tego co patrzyłem na mapach. I po, do, dojdziemy do drugiego budynku, który wygląda, jakby był opuszczony. I zobaczymy, czy rzeczywiście jest opuszczony. I teoria, że przesiaduje, o kurde, przesiaduje sobie tutaj młodzież, jest prawdziwa. Ale czekaj. O co znaleźliśmy? Znaleźliśmy strzykawkę. To nie jest dobry znak. Kurde, no to nie jest dobry znak. Mam nadzieję, że to nie jest taka ten, że ktoś dla jaj to po prostu zostawił. No ale nikogo tu nie widać, nie słychać, także Także powinno być dobrze, a teraz podchodzimy pod dwie bliźniacze wieże i wchodzimy teraz, zobaczymy je od środka. Wyglądają całkiem spoko. To znaczy do środka się wiadomo nie wejdzie, bo to nie jest wieża obserwacyjna, jak można się łatwo domyślić. Ale mamy tutaj, oto graffiti jest nie najgorsze z tą małpą. O, możemy zajrzeć do środka. O, o tutaj co mamy? Takie rzeczy. O, tutaj. Kurde, zimno jest w łapy, tak. Myślałem w ogóle, czy bluzę zakładać pod kurtkę. A to żałuję trochę, że może nie żałuję, ale nawet jakbym rękawiczki wziął, to też by, też bym nie żałował. I tutaj, jak można zauważyć, stała trzecia wieża. Mamy jej podstawę, ale no wiele z niej nie zostało. Tutaj jeszcze sz-, szafki jakieś mamy, jakby ktoś potrzebował szafki i mieszkał blisko Springfield, no to tutaj śmiało. Znaczy nie, no nie można zabierać, ale... No ale jak komuś... Znaczy dobra, po prostu to był żart, to tak to ujmijmy, ujmijmy. I co? I w sumie wisienka na torcie chyba odhaczona, czyli te wieże. Najlepiej to one w sumie z daleka wyglądały. I tutaj jeszcze mamy. Zaraz podejdziemy tam dalej do budynków. A tutaj mamy ciekawe urządzenie. Tu jest fajne miejsce na zdjęcie, także pieprzniemy sobie zdjęcie tutaj. I naprawdę, jak się boicie gdzieś na jakiś urbex, jeśli nie macie pewności co do miejscówki, to niedziela, ósma rano, ja wam prawie że gwarantuję, wujek S trzy K E R El Polako wam prawie gwarantuje, że, że wszystko będzie G, no bo umówmy się, kto w takie miejsca chodzi w niedzielę o godzinie ósmej rano. No szansa na spotkanie człowieka są bliskie zeru tak naprawdę. O, tu jest główna brama, tam w tle widać. Przejdziemy to jeszcze sobie z prawej strony, tutaj teczko dookoła. Ale chyba już wszystko e, z góry obczailiśmy. Także ten, ale ogólnie są jeszcze dwa, dwa punkty na mapie tutaj. Jak tam dalej ścieżką pójdziemy, to powinien być jeszcze jeden budynek. I jakieś dwie małe wieże, które również wyglądają na opuszczone. Także zobaczymy, czy są, ale i tak już wyprawa e, będzie mogła zostać uznana za sukces, jeśli wrócimy w jednym kawałku, a wrócimy, no bo ta miejscówka naprawdę oddała. I szczerze nawet nie miałem pewności, czy to będzie otwarte, a jak widać jest otwarte, łatwo dostępne i, i bardzo fajne.
Teraz pytanie tylko, jak stąd wyjść? Czy wychodzimy drogą, którą tu nie przyszliśmy i szukamy jakiegoś innego wyjścia naokoło? Chociaż nie, tu jest wszystko zabuszowane, zapłotowane, także tędy nie wyjdziemy. Także jesteśmy chyba skazani na, na tą samą drogę, którą przyszliśmy. Nie, nie jest to może najlepsze miejsce, w jakim byłem pod względem urbexowym. Niemniej jednak jest to mój pierwszy pełnoprawny, znaczy w ogóle pierwszy samotny urbex. Wcześniej zawsze chodziłem z kimś, przynajmniej dwuosobową ekipą, jak nie lepiej. A teraz... No teraz jestem zdany sam na siebie i to jest pierwsze primo, dlaczego ten urbex ma jakiś dodatkowy smaczek i wydźwięk. A drugie primo jest takie, że, że no jest to mój pierwszy urbex za granicą na dodatek. Znaczy nie taki pierwszy, w Paryżu w sumie w taki tunel wchodziłem opuszczony. Ale to był taki opuszczony, że tam matka z dzieckiem szła przez ten tunel na skróty do siebie do bloku, także nie wiem, czy to można nazwać urbexem. I oczywiście wiadomo sprawa, że jak cokolwiek stuknie czy coś, to od razu jest, że tak powiem, zbroja prawie że obsrana. I już drugi raz mi coś tutaj stuknęło, co mocniej, ale to jakieś ptaki na tym dachu po prostu. Także nie ma się czego bać. No ale gdzieś tam mózg zawsze sobie lubi dopowiedzieć. I co? I w tym momencie wracamy do wyjścia i idziemy szukać następnego budynku. A tutaj jeszcze... O. Tutaj jeszcze maszyna jakaś. Kompot się w niej robiło pewnie. Czekaj, my tędy nie wiem, czy my szliśmy tędy. Chyba nie właśnie. No ty. Jakiś nowy ten, nowy fragment odkryliśmy, także to chyba jeszcze nie koniec. Generalnie formę trzeba trzymać, bo nawet jak nie ma bitki na horyzoncie, to nigdy nie wiesz, kiedy ci się skille jakieś przydadzą. No dobra. Nie odkryliśmy nic nowego. Znaczy trochę odkryliśmy nową trasę, ale doszliśmy do punktu wyjścia, a raczej wejścia. Po prostu wyszliśmy z drugiej strony. No tutaj można czołóweczkę już odpalić. No i spoko. O. Tak to się wszystko prezentuje. Ogólnie jak chodzę tutaj, to sobie mi się przypominają wszystkie seriale typu, znaczy seriale, no The Last of Us w szczególności, ale The Walking Dead i nie wiem, tego typu filmy, których obejrzałem milion. Tutaj mamy wejście, drabinę. I czy tam wejdziemy? Zaraz to przemyślę.
Tak, wejście jest stabilne, także chowam gimbala w torbę i wchodzimy na górę. Tak się nie udało, ale jesteśmy na strychu. I, i tak to wygląda. W sumie śmierdzi tutaj bardzo. Podłoga wydaje się stabilna. I mamy pełno dokumentów tutaj. Także to jest najbardziej dziewiczy element tego miejsca. I no, zaraz sobie poczytamy te dokumenty. Tu jeszcze spodnie czyjeś. Ty, tu by można było swój cały ekwipunek e, zebrać. Tutaj gazetę jakąś mamy samochodową. No i pełno dokumentów. Pełno dokumentów, a nam się to podoba. Tutaj światło. O, proszę bardzo. Najbardziej to by mnie jakiś rok interesował. Ech. Ale nikt, nikt roku nie raczy wpisać. Niestety. Może na jakimś innym. O, tutaj jeszcze czyjś kalosz. I pełno tutaj różnych artefaktów jeszcze. Tam gniazdko ptaka. Zobaczymy sobie. Puste oczywiście. Ale coś z ziołem związanego. No nic. Tu mamy kolejne dokumenty. Może z nich się dowiemy czegoś więcej. A, a, a. Government of District of Columbia. No, niestety są puste w większości. Ale kurczę, fajnie to wygląda, a tak się prezentuje wejście. Jeszcze podejdziemy do, do okna oczywiście, bo nie po to tutaj właziliśmy. Czy jest sens wchodzić na dach? To nie wiem, spójrzcie, jak to wygląda. Tu jest blacha, tam jest dziura. Pozdro blacha dwa jeden jeden pięć. No i po prostu zasada urbexowa jest taka, że jeśli zobaczyłeś, co miałeś zobaczyć, obczaiłeś miejscówkę, to nie siedź w niej dłużej niż to, niż czas, który jest konieczny. Na siłę nigdy nie siedź, nie przedłużaj urbexu. Z, z zasady lepiej się zawinąć troszkę za szybko niż troszkę za późno. Wiem to z doświadczenia. Montażysta też się tego w Warszawie nauczył. I ogólnie przez naszą głupotę, znaczy mieliśmy tyle szczęścia, ale mówię dziesięć, piętnaście, dziesięć nawet sekund, przysięgam, dziesięć sekund dłużej byśmy byli w jednym miejscu i byśmy mieli przesrane, <laughs> przesrane. Znaczy no przeżyć by się, nic by się nie stało, ale konsekwencje prawne by mogły być nieciekawe.
I, i co? I opuszczamy tutaj ten budyneczek. Stamtąd dochodzą jakieś dźwięki, bo jest spalarnia. Tam widać jakiegoś tego wariata. I my idziemy tą ścieżką. Zobaczymy, co tam jest. A jeszcze tutaj z zewnątrz, jak wygląda ten budynek. To się mówi urbex, urbex. I po urbexie ściągniemy w sumie czołówkę na razie, co by nie wyglądać podejrzanie. O ile w ogóle tutaj kogoś spotkamy.